Witam. Dziękujemy bardzo za zwrócenie uwagi na naszą recenzję. Teraz porównamy aktualne podstawowe wskaźniki spółki Lennar Corporation, ticker LEN. Niniejsza recenzja opiera się na danych na dzień 17 lipca 2024 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets korporacja Lennar Corporation należy do podkategorii Developer. W porównaniu bierze udział 29 organizacji, jest to wynik bardzo reprezentatywny. Zacznijmy od ogólnych danych o korporacji. Przyjrzyjmy się każdemu parametrowi bardziej szczegółowo nieco dalej. Jeśli to konieczne, możesz go wstrzymać. Sugerujemy dokładne przyjrzenie się każdemu wskaźnikowi badanej organizacji. Tabelę ze strukturą tickerową możesz obejrzeć, korzystając z linku w przypiętym komentarzu. Proszę o udostępnienie linku do tego wydania swoim przyjaciołom i znajomym. Więc, przyjaciele, w końcu zacznijmy. Kapitalizacja rynkowa organizacji Lennar Corp wynosi 46,58 miliarda dolarów. A kapitalizacja rynkowa tej podkategorii wynosi 208 miliardów dolarów. Lennar Corporation ma udział na poziomie 22,341% i jest jednym z liderów w swojej podkategorii. Kapitalizacja bilansowa spółki szacowana jest na 24,18 miliardów dolarów. Z kapitalizacją podkategorii wynoszącą 93 miliardy dolarów. Lennar Corp stanowi udział w wysokości 25,967%. Porównując zajmowane udziały w rynku i wartość księgową, możemy zobaczyć, co następuje. Udział Lennar Corp w podkategorii w przypadku oceny kapitalizacji giełdowej wynosi 22,341%. Kapitalizacja bilansowa wynosi 25,967%, czyli o 16% więcej niż udział w kapitalizacji rynkowej. Ocena udziału spółki w rynku i kapitalizacji bilansowej podkategorii. Dobrze, jeden punkt. Całkowita ocena firmy Lennar Corp zostaną zaprezentowane na końcu filmu. Prosimy o śledzenie postępu badań do końca. Badana firma ma zobowiązania finansowe o wartości 3,385 miliarda dolarów.
Zobowiązania dłużne do kapitalizacji bilansowej wynoszą 14% kapitałów spółki. Ocena zobowiązań finansowych spółki, dobra, 1 pakt. Stosunek wartości giełdowej spółki do zysku wynosi 11,5. Średnia dla podkategorii wynosi 13,3 i jest o 14% niższa niż dla podkategorii. Oszacowanie relacji wartości giełdowej do zysków na tle spółek podkategorii. Dobrze, 1 punkt. Zysk za ostatnie 12 miesięcy wyniósł 4098 milionów dolarów. Przyszłe zyski za następne 12 miesięcy szacuje się wstępnie na 4435 milionów dolarów. I to o 8,2% więcej niż obecnie. Ocena przewidywanych przyszłych zysków w porównaniu z podkategorią. Dobry, 0,5 punktu. Wskaźnik ceny do przychodów spółki wynosi 1,3. Średnia podkategorii wynosząca 1,7 jest o 24% niższa niż średnia podkategorii. Ocena wskaźnika wartości rynkowej do przychodów w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Dobry, 0,5 punktu. Przychody za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 35 830 milionów dolarów. Przewidywane przychody na nadchodzące 12 miesięcy wstępnie szacuje się na 38 780 milionów dolarów. Czyli o 8% więcej niż obecnie. Ocena oczekiwanych przyszłych przychodów w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Dobry, 0,5 punktu. Jeśli jesteś zainteresowany tą analizą, zasubskrybuj nas i kliknij dzwonek. Wielkie dzięki za ważną subskrypcję. Marża wynosi 11,4%, przy średniej w podkategorii 12,5%. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 1,1%. Ocena rentowności sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii, akceptowalna, 0 punktów. Udział spółki pod względem liczby pracowników w podkategorii wynosi 22,782%.
Oznacza to 2% wzrost udziału w kapitalizacji rynkowej. I fakt ten świadczy o zachwianiu równowagi bieżącej wartości rynkowej organizacji Lennar Corp, prawdopodobnie w kierunku niedoszacowania. Kwota kapitału rynkowego przypadająca na jednego pracownika firmy wynosi 3792 tysiące dolarów. Natomiast dla podkategorii 3866 tysięcy dolarów. Różnica między średnią podkategorii a wynikami organizacji wynosi 1,9%. Oszacowanie kapitału firmy w przeliczeniu na zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami spółek podkategorii. Dobry, 0,5 punktu. Wielkość zysku na każdego pracownika firmy wynosi 333,6 tysiąca dolarów. Ze średnią w podkategorii 291,3 tysiąca dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 15%. Oszacowanie zysku dla każdego pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Dobry, 0,5 punktu. Udział w przychodach na indywidualnego pracownika firmy wynosi 2917 tysięcy dolarów. W podkategorii 2323 tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 26%. Oszacowanie wielkości sprzedaży dla każdego pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Dobry, 0,5 punktu. Zwarcie akcji wynosi 2,7% w porównaniu ze średnią w podkategorii wynoszącą 2,8%. Jest to wskaźnik możliwego krótkiego wycisku. Wskaźnik RSI 14 pokazuje dla spółki poziom 73% Lennar Corporation. Natomiast w podkategorii poziom RI 14 wynosi 65%. Potencjalnie papiery wartościowe podkategorii są wyceniane niżej niż spółki Lennar Corp. Porównanie zmian cen akcji spółki Lennar Corporation i akcje podkategorii. Widzimy, że w ciągu 12 miesięcy akcje spółki Lennar Corp wykazało zmianę o 27,3%. Wobec dynamiki cen dla podkategorii 5,2%. Nic to jednoznacznie nie wskazuje, ale trzeba mieć ten fakt na uwadze.
Zanim ogłoszę łączną punktację, uprzejmie proszę. Zostaw swoją ocenę akcji Lennar Corp w komentarzach do tej recenzji. Wasze odpowiedzi w komentarzach znacząco przyczyniają się do rozwoju kanału GURU.Markets. Ogólny wynik przedstawia się następująco: 6 na 10 punktów. Średni wynik dla podkategorii wynosi 0 punktów. Jeśli spojrzeć bardzo szeroko, ogólnie na rynek amerykański, należy zauważyć, że średni wynik dla amerykańskiej giełdy ogółem wynosi 0,3 punktu. Wobec wyniku 6 punktów za Lennar Corp. Przejdźmy do tabeli zamówień, która jest dla Państwa dostępna, link do niej znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zleceń zawiera absolutnie wszystkie decyzje systemu odniesienia wyceny akcji GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest całkowicie bezpłatny i darmowy, link w przypiętym komentarzu. Przypomnieć, że w dniu 23 czerwca 2024 roku opublikowano zarządzenie Giełda firmowa LEN. System informacyjny i referencyjny do wyceny akcji GURU.Markets, zapada decyzja w sprawie tego zamówienia. Zamknij transakcję. Ostateczny zysk wyniósł 11,9%. Dziękuję publiczności za obejrzenie tego filmu i korzystanie z systemu informacyjnego GURU.Markets. Naprawdę jesteście najfajniejszą publicznością na całym świecie.